Cześć, witam Was na treningu pośladków. Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną. E, no mamy warunki, jakie mamy, e, ale mam nadzieję, że się będzie podobało. Ja obiecuję, że będą Was paliły. Więc zaczynamy. Krótka rozgrzewka, marsz. Prawa, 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 prawa. Wysoko kolanka, maszerujemy. Jeszcze chwilę. Hop. Dobrze. Dodaj krążenie nadgarstków. W jedną stronę. Cały czas marsz. W drugą stronę krążymy. Jeszcze. Cztery, trzy, dwa. Ok, dodaj krążenie. Całe ręce. Hop, hop. Jeszcze. Do przodu krążymy, cały czas marsz. Dobrze. I w drugą stronę. Hop. Rozgrzewamy ciało, szykujemy do intensywnego wysiłku. Jeszcze. Dobrze. Dodaj lekki trud. Ręce pracują, ściągnij barki. Łopatki do tyłu. Dobrze. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Pracują ręce. Uśmiechy na twarzy, widzę je. Dobrze. Super. Jeszcze chwilę. Cztery, trzy, dwa. Okej. Marsz. Marsz. Prawa. Prawa. Cztery, trzy, dwa. I przejdź step touch. Hop. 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 Jeszcze. Hop. Mocno ręce pracują. Jeszcze. Hop. Jeszcze. Cztery. Trzy. Dwa. Ostatni step up. Hop, hop, hop. Ręka w bok. Pięknie. Hop. Mocno napnij brzuch i pośladek. Ściągnij nogę do tyłu. Hop, hop, hop. Patrzymy się za ręką. Hop.
Jeszcze. Cztery. Trzy. Dwa. Ostatni. Okej, dodaj lekki trucht. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Pięta pośladek, tak? Mamy pięta pośladek. Hop, hop, hop. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Pracuj, pracuj, pracuj. Hop, hop. Dobrze. Jeszcze. Cztery. Trzy. Dwa. Ostatni. Dodaj pajac. Hop, hop. Szybko, szybko. Raz, raz. Dobrze. Pięknie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Hop. Hop, hop, hop. Oddychaj. Cztery. Trzy. Dwa. Okej. Zostań trucht. Jeszcze chwilę. Ja już jestem troszkę rozgrzana, nie wiem jak wy. Dobrze. Dodaj teraz skręty tułowia. Hop, hop, hop. Kolanka razem. Dobrze. Hop. Jeszcze. Pięknie. Pracuj, pracuj. Cztery. Trzy. Dwa. Ostatni luz. Przejdź sobie marsz. Dobrze. Ok. Łyk wody i przechodzimy do ćwiczeń. Przygotujcie sobie maty yy, i będzie potrzebne nam krzesło lub kanapa, dlatego tak yy, widzicie yy, troszeczkę więcej mojego pokoju. Dobra, więc tak, pierwsze ćwiczenie. Zaczynamy sobie klasycznie przysiady, czyli stópki troszeczkę na szerokość yy, naszych bioderek i lecimy sobie piętnaście razy, będą zwykłe przysiady, tak? Czyli pilnujemy kolanek, ciężar ciała z tyłu, tak? Mamy hop, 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 spinaj pośladki, hop, hop, spinaj, dopnij, tak? Mamy piętnaście razy. Dobra, ja będę pomału mówiła, co będzie w międzyczasie, jak zmieniamy na jakie ćwiczenie. Gotowe? Gotowi? Zaczynamy. Lecimy. Hop, Dwa, trzy, cztery, pięć. Pięknie. Sześć, siedem, osiem, dziewięć. Zepnij mocno pośladek w górze. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa. Dodaj w dole trzy. Góra. Raz, dwa, trzy. Hop. Raz, dwa, trzy. Hop. Raz, dwa, trzy. Hop. I raz, dwa, trzy. Hop. Jeszcze cztery, trzy, dwa. Ostatni. Okej. Szeroki, czyli sumo przysiad. Mamy rozstawione e, stópki na zewnątrz. Szeroko nogi i lecimy. Hop, hop, hop. To samo. W górze pośladek spinamy. Hop. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa. Okej, dodaj trzy w dole. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy. Jeszcze trzy. Hop. Dobrze, ostatni. Zatrzymaj. Zwęż nogi. Węziej nóżki. Wracamy do naszych klasycznych przysiadów i lecimy. Hop, hop, hop. Cztery, trzy, dwa. Okej. Jeszcze. Hop, hop, hop. Jeszcze. Hop. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Bardzo ładnie. Pilnuj kolanek, ciężar z tyłu, mocno. Pośladek do tyłu. Hop, hop, hop. Pięknie. Hop, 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 hop. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni. Pięknie.
Okej, to teraz sobie przechodzimy właśnie do kanapy, ale nie leżymy. Eee, nogę kładziemy na kanapie, tak, ale nie my się kładziemy, tylko noga. Jedna na razie. I mamy hop, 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 tak? Czyli sobie schodzimy w dół, hop i góra, hop. Lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, ostatni. Ok. Zamień nogę. Tak, czyli zamieniamy na drugą nogę. I to samo. Lecimy. Hop. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Ostatni. Dobrze, zamień nogę. I to samo. Mamy w dole tylko, dodajemy trzy pulsy. Raz, dwa, trzy. Góra. Raz, dwa, trzy. Pracuj. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Cztery. Pięć. Jeszcze pięć. Cztery. Trzy. Dwa. Ostatni. Zamień nogę i schodzimy w dół. Raz, dwa, trzy. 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 Jeszcze pięć. Cztery. Trzy. Dwa. Ostatni. Ok, rozluźnij. Można łyk wody. Dobrze. Pokazuję kolejne. Czyli schodzimy sobie, będziemy schodzić wąsko i tak. Łączymy, schodzimy wąsko. Tak?
I pracujemy. Hop. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni. Pięknie. Jak się czujecie? Mam nadzieję, że dobrze, bo ja świetnie. Dobra, kładziemy się teraz na matę, to znaczy do podporu schodzimy. Tak, czyli jesteśmy sobie w podporze. Przechodzimy na przedramiona. Ok? Dobrze. Będziemy teraz wypychać jedną nogę. Na razie pojedyncze, tak? Czyli zaczynamy od lewej albo od prawej, jak Ci wygodnie. I zaczynamy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeszcze dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Okej, odłóż, zamień nogę. Pamiętaj, że przy wypychaniu tutaj to tak jakbyś stopą chciał, chciała dotknąć do sufitu, tak? Hop. Lecimy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Okej, jeszcze dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni, pięknie. Teraz trzy pulsy, czyli zmieniamy sobie na drugą nogę. Trzy pulsy w górze i do dołu. Raz, dwa, trzy. I tu mamy do kąta prostego, czyli noga jak najwyżej. Lecimy. Dziesięć, dziewięć, Osiem, siedem, sześć, pięć. Głowa, pamiętaj, przedłużeniem kręgosłupa. Trzy, dwa. Ostatni. Zamień nogę. Dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni. Brawo, świetnie. Teraz wyprostuj przeciwną nogę i lecimy sobie takie lifty do przodu. Góra, dół. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Bardzo dobrze. Jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Okej, zamień nogę. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Jeszcze osiem, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Okej, odłóż. Możesz chwilkę usiąść sobie na pośladkach, wyciągnąć dłu-, no, róż, nóż, wyciągnąć rączki, schować głowę, odpocząć. Okej, przechodzimy sobie teraz do takiego leżenia bokiem. Jedna noga do przodu, ta, która u nas, na której leżymy, będzie szła nam góra, dół, tak? Czyli ćwiczymy tutaj sobie i pośladkowy, ale też i tutaj wewnętrzną stronę uda. Ok, lecimy. dziesięć, Dopóki nie powiem stop, jeszcze pracuj. Hop. W własnym tempie, tyle ile masz siły. Oczywiście staraj się jak najlepiej wykonać ćwiczenie. Lepsza praca będzie. Jeszcze, jeszcze. Pięć, cztery, trzy, dwa. Ok, zamieniamy stronę. To samo, kładziemy się na drugi bok. Noga przed siebie. I lecimy. Hop. Pracuj, noga, góra, dół. Bardzo ładnie. Dobrze. Kto ma kapcie, niech zdejmie, bo mogą nam trochę tutaj przeszkadzać. Dobrze. Jeszcze. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Okej, luz. Dobra. Zostajemy sobie na tym boczku. I teraz noga, która była, y, zgięta, która jest na górze, zataczamy kółeczka. Tak, czyli malutkie kółeczka. Na razie do przodu. Dobrze. Jeszcze, jeszcze. Świetnie, jeszcze pracuj. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Okej, zmień stronę, zmi-, zamień drugą, drugą stronę, do tyłu. Hop. Pięknie. No, czujesz, czujesz, ja wiem, ale jeszcze troszeczkę. Będziecie zadowolone, zadowoleni. Dobrze. Jeszcze. Pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni. Okej. Druga noga. Hop. Zamieniamy stronę i lecimy. Kółeczka malutkie. Hop. Hop. Do przodu. Pięknie. Jeszcze, jeszcze. Hop. Dobrze. Jeszcze, jeszcze.
Dobrze. Już niedługo będzie zmiana. Pięć, cztery, trzy, dwa i zamień stronę. Hop, do tyłu. Krążymy, krążymy. Dobrze. Malutkie kółeczka. Pięknie. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze chwila, wytrzymaj. Cztery, trzy, dwa. Okej, luz. Można chwilkę tutaj poklepać, rozluźnić. Okej, to jeszcze przed takim całkowitym leżeniem wrócimy sobie jeszcze tylko do przysiadów. Czyli mamy przysiad, hop, przysiad i lift. Hop, hop, hop. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni, zamień nogę. Hop, hop. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Okej. Ostatni, pięknie. I teraz przechodzimy do hip thrustów. Kładziemy się na macie wygodnie i lecimy sobie rączki wzdłuż ciała i mamy, podnosimy poślad, na górze spinamy, opuszczamy. Hop, hop. Piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście i dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Bardzo ładnie i zatrzymaj w górze, trzymaj. Jeszcze trzymaj, trzymaj, trzymaj. Mocno spięte poślady, tak? Tu czujemy, jak jest twardy cały.
Jeszcze trzymaj. Pięć, cztery, jeszcze wyżej. Trzy, dwa. Ok, dodaj lekki puls. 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 Pięknie. Jeszcze chwilę. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze chwilę. Ok. Mamy raz, dwa, trzy i dół. Raz, dwa, trzy, dół. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jeszcze. Jeszcze pięć. Cztery. Trzy. Dwa. Ostatni. Ok, można odłożyć. Teraz się tylko wyprostuj. Całe ręce do, wzdłuż, do góry, nad głową. Nogi całe proste. Oddychaj. Świetny trening na pośladki. Teraz kolanka do klatki piersiowej. Z wydechem jeszcze bliżej klatki piersiowej kolanka. Dobrze, świetnie, oddychaj. Ja jestem bardzo z Was zadowolona. Mam nadzieję, że Wy z siebie też. Przejdziemy teraz do pozycji Happy Baby, szczęśliwego dziecka. Mhm. Dobrze. Połóż jedną nogę na kolanie, złap pod kolanem, dociągnij, aż poczujesz to, jak się rozciąga całe nasze udo, pośladek. Dociągnij, jeszcze przytrzymaj. Zamień stronę. Hop.
Dobrze. Teraz kołyseczką, tak, czyli trzy razy kołyseczką stajemy sobie na pełnych stopach. Lekko rolujemy ciało do góry, pomału, głowa ostatnia. Mhm. Krążymy barkami jeszcze na koniec. Trzy, dwa, okej. Jedna noga do pośladka, kolanko do kolanka. Utrzymujemy równowagę. Zamieniamy. Jeszcze chwilę. I wdech, wydech, wdech. I ostatni raz wdech. I dziękuję Wam bardzo, jak zwykle bardzo dobra robota. I co? Do następnego, piąteczka.